Cześć, mam przyjemność zaprosić Was do kolejnej lekcji kursu Blender Esencja. Ostatnio udało nam się omówić zagadnienie związane z dostosowaniem widoku programu do swoich potrzeb, a także stworzyliśmy własny preset. Jak widzicie teraz pracujemy już jednak na presecie domyślnym. W dzisiejszej lekcji chciałabym, abyśmy zrobili sobie wstęp do widoku trzy D. Widok trzy D to właśnie to największe okno znajdujące się w centrum. To właśnie za jego pomocą modelujemy obiekt i zyskujemy bieżący podgląd na cały projekt. W każdej chwili możemy dowolnie obracać widok i zmieniać skalę powiększenia. Dokładniej to zagadnienie opiszemy sobie w kolejnej lekcji. Ważnym aspektem jest również fakt, iż do widoku trzy D zalicza się również widoczny po lewej stronie panel Object Tools. Widzimy w nim operacje powiązane z aktualnie zaznaczonym obiektem. Zaznaczony obiekt to ten oznaczony za pomocą pomarańczowej ramki. Dodatkowo to, jaki obiekt jest aktualnie zaznaczony, możemy zweryfikować za pomocą panelu Outliner. Widzicie? Oczywiście w każdej chwili możemy zmienić rozmiar panelu Object Tools, a także możemy go całkowicie ukryć. Aby wyświetlić go z powrotem, korzystamy z małej ikonki plusa. Dodatkowo po prawej stronie widoku trzy D znajduje się jego kolejny element. Aby go wyświetlić, klikamy na plus. Panel ten to panel właściwości zaznaczonego obiektu. Ostatnim panelem należącym do widoku trzy D jest pozioma linia znajdująca się tutaj. Chciałabym, abyśmy teraz opisali sobie jej zawartość. Oczywiście nie jesteście jeszcze gotowi na wszystkie dostępne tutaj opcje, dlatego opiszę jedynie te, które bez problemu będziecie mogli zrozumieć. Pierwsze trzy pozycje to dodatkowe zakładki menu. Menu View zawiera w sobie opcje pozwalające na zarządzanie widokiem trzy D. Pierwsza opcja to możliwość uruchomienia widoku pełnoekranowego. Jak widzicie, po jego aktywacji na ekranie widzimy jedynie zawartość omawianego dziś widoku. Wszystkie dodatkowe panele zostały ukryte, a sam widok trzy D stał się większy i bardziej czytelny. Warto zapamiętać również skrót klawiszowy odpowiedzialny za tę opcję. Jest to Ctrl i strzałka w górę. Zobaczcie. Działa. Przejdźmy wobec tego do kolejnej opcji. Pozwala nam ona na szybkie wyświetlanie widoku poczwórnego. Również w tym przypadku warto zapamiętać skrót, ponieważ znacznie przyspiesza on pracę. Jest to Ctrl, Alt i Q.
Widok ten jest podobny do tego, który uzyskaliśmy podczas ostatniej lekcji. Jednak dodatkowo widzimy tutaj okno z obrazem z kamery. Kiedy ponownie użyjemy kombinacji kontrol, Alt i Q, poczwórny widok zostanie zdezaktywowany, a w obszarze edytora trzy D pojawi się aktywne okno widokowe. Wobec tego, jeśli ponownie włączymy ten widok, zaznaczymy kursorem na przykład obraz kamery i ponownie go zdezaktywujemy, to właśnie to okno pozostanie na ekranie. Zobaczcie, jak szybko możemy dokonywać tutaj takich zmian. OK. Kolejnymi wartymi uwagi opcjami w menu View są między innymi możliwość aktywowania podglądu animacji, możliwość wyświetlania poszczególnych elementów, zmiana perspektywy, kamery, czy też wyświetlanie lub ukrycie paneli Object Tools oraz Properties. Kolejne, menu Select, pozwala nam na wykonywanie zaznaczeń. Menu Object odnosi się oczywiście do aktualnie zaznaczonego obiektu. Możemy go przekonwertować, ukryć, przenieść na inną warstwę, połączyć, zastosować szybkie efekty, grupować, usuwać, duplikować, a także przeprowadzać praktycznie każdą możliwą do przeprowadzenia operację. Kolejne pole to wybór aktualnie aktywnego trybu edycji. Domyślnie pracujemy w trybie obiektu. Znajdują się tutaj jeszcze takie możliwości wyboru jak tryb malowania wagi, tryb malowania tekstury, tryb malowania wielokolorowego, tryb rzeźbienia, tryb edycji oraz wspomniany tryb obiektu. Oczywiście zastosowanie wszystkich tych trybów zostanie omówione w kolejnych lekcjach naszego kursu. Warto również zwrócić uwagę, że zawartość omawianych wcześniej zakładek menu nieco różni się od siebie na każdym z dostępnych trybów. Ok, powróćmy do trybu Object. Kolejna ikonka to możliwość wyboru trybu wyświetlania obiektów. Standardowo pracujemy na trybie Solid, który wyświetla obiekt wraz z domyślnym oświetleniem. Możemy jednak skorzystać z trzech innych ustawień. Texture wyświetla obiekt wraz z przypisaną do niego teksturą, a więc wzorem, którym jest pokryty.
Wireframe wyświetla obiekt jedynie za pomocą kształtu jego krawędzi. Całkowicie pomijana jest tekstura, światło i materiał. Ostatnia opcja wyświetla obiekt jako pudełko. Na tym przykładzie tego dobrze nie widać, jednak na tym widoku wszystkie krawędzie obiektu zostają dociągnięte do prostych, statycznych kształtów. Aby Wam to zaprezentować, powróćmy do standardowego trybu i dodajmy nowy obiekt. Wybiorę kształt kuli. OK. Teraz powróćmy do trybu pudełkowego. Jak widzicie, działa. Oczywiście taki tryb oddaje bardzo mało szczegółów, jednak jego rendering jest najszybszy. Za jego pomocą bardzo szybko możemy na przykład posprawdzać przebieg animacji. Wróćmy jednak do trybu Solid. Dalej widzimy ustawienia tak zwanego kursora Pivot. Pivot wstawiamy za pomocą lewego przycisku myszy. Oczywiście szerszy opis tego narzędzia i opcji dla niego dostępnych w kolejnych lekcjach. Dalej widzimy ustawienia manipulatora, a więc trzech strzałek widocznych przy zaznaczonym obiekcie. Za pomocą tych strzałek możemy przesuwać obiekty w każdą stronę. Za pomocą pierwszej ikonki możemy całkowicie go wyłączyć. Ja jednak na tą chwilę się na to nie zdecyduję. Kolejne trzy ikonki to wybór trybu manipulatora. Możemy pozostać przy domyślnych strzałkach, które edytują pozycję obiektu, lub też zdecydować się na dwa dodatkowe tryby. Pierwszy z nich edytuje rotację, a drugi skalę, a więc rozmiar. Powróćmy do strzałek. Pole widoczne tuż obok to tak zwana orientacja manipulatora i domyślnie powinna być ustawiona na normal. Dalej, za pomocą szeregu pustych pól widzimy wszystkie widzialne warstwy. Jak widzicie, w tej chwili jedynie przy warstwie numer jeden jest widoczny obiekt. Spróbujmy jednak przejść na warstwę numer dwa i wstawić dowolny obiekt. Ok, powróćmy do warstwy pierwszej. Jak widzicie, teraz w szeregu pól pole numer jeden również jest w odpowiedni sposób oznaczone. Przejdźmy jednak dalej. Kolejna ikonka pozwala nam na zablokowanie aktywnej kamery i warstwy w widoku. Dalej widzimy już tylko ustawienia dociągania do siatki, a także możliwość renderingu sceny do obrazka lub animacji. Jak sami widzicie, na takim małym paseczku z ikonkami znajduje się bardzo duża ilość opcji. Musicie być przygotowani na to, że podobnie jest z każdym elementem Blendera, jednak systematyczna nauka i odpowiedni opis pozwoli Wam poznać mechanikę działania całego programu.
Tym samym kończymy już dzisiejszą lekcję. Udało nam się opisać podstawowy widok trzy D, a także poziomy pasek z opcjami. W kolejnej lekcji opiszę Wam proste sposoby na wygodną nawigację po tym elemencie. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia!